Pani prezes, może pani oddać zapalniczkę?
Ja zapaliłam niebieską.
A gdzie ma pani? No to gdzie jest moja zapalniczka?
No tam masz.
No gdzie? No to daj mi tą niebieską, ona też jest.
Na biurku.
Dominika, to wstań, pokaż mi, gdzie mam na biurku. Bo ja tutaj ślepy jestem, nie widzę. No pod klawiaturą mnie nie schowałem przed tobą.
No kurwa, miałeś tu swoją.
No to nie mam już teraz w tym momencie, możesz mi dać tą zapalniczkę?
Boże, co za...
Kradnie mi moją, potem oddaje mi moją, kradnie następną. No z tymi kobietami to, to z tymi kobietami jest gorzej jak w piłce nożnej.
Jak twoją?
Naprawdę nie żeńcie się.
Kurwa!
O, znalazłem.
Pierdalaj. Tyś. Ty ja kurwa nie męczyć.
Nie żeńcie się.
Nie żeńcie się z takim idiotą.
Nie żeńcie się.
I zapalniczkę.
Nie żeńcie się, bo to nie ma, nie ma sensu się żenić, kurde. Lepiej sobie wziąć, strzepać, kurwa.